Fu, kasza! Jest taka obrzydliwa i niesmaczna. Nie chcę jej. Co to za hałas? Babcia. Już idę. Super zdjęcia. Siostra. Kto tak krzyczy? Idę. Oj. Szefowa kuchni. Już biegnę, tylko to przewrócę. Co się dzieje? Dlaczego mój wnuczek płacze? Ta kasza jest okropna. W takim razie spróbuj tego. Nie chcę, nie chcę, nie chcę. Przygotujemy wszystko, co tylko zechcesz. Co chce mój ulubiony wnuk? Frytki! Świetnie. Zamierzam zrobić najpyszniejsze frytki. Najpierw trzeba wlać olej na patelnię. Teraz pokroję ziemniaki i je usmażę. Babciu, to nie wygląda jak frytki. To nawet lepiej, bo ja wygram tę rundę. Najpierw obiorę ziemniaki. Ojej, średnio mi to wyszło nożem. Potrzebuję specjalnej obieraczki. Teraz powinno mi się udać. Amatorzy! Tak się kroi ziemniaki. Raz, dwa i gotowe. I nikt nie robi frytek na patelni. Do tego służy frytownica. Wrzucamy ziemniaki i smażymy je na oleju. Tylko spójrzcie na tę złotą skórkę. Wspaniale! A gdzie są moje ziemniaki? Czy ja wszystkie pokroiłam? Co teraz robić? Nie martw się, kochanie. Co to za frytki bez sosu? Ketchup nie jest dla mnie, jestem przecież szefową kuchni. A wszyscy najlepsi szefowie kuchni na świecie robią własny sos pomidorowy. No i proszę, arcydzieło. Idealne frytki. Wszyscy już usmażyli ziemniaki, a ja mam tylko obierki. Co robić? Wiem. Po co się męczyć, skoro można zamówić dostawę? A oto i frytki. Domowe ziemniaczki. Frytki od szefowej kuchni. Wow, ile pyszności! No oprócz tego. A te frytki wyglądają przepysznie. Spróbuję. Ojej, jakie ostre! Nie chcę ostrego. A co my tu mamy? Pyszne. Podobają mi się te frytki.
Hurra, wygrałam! Co teraz gotujemy? Chcę jajka. Łatwizna. Każde danie powinno być przyrządzane z miłością. Dlatego moje jajka będą w kształcie serca. Trzeba usmażyć kiełbasę, a potem rozbić jajka. Wyszło świetnie. Im wyższa temperatura, tym szybciej się smaży, prawda? Ustawię kuchenkę na maksimum. A teraz jajka. Ojej, skorupka wpadła. Może nikt nie zauważy. Będzie smaczniejsze. Nie, jednak nadal widzę te skorupki. Będę musiała coś wymyślić. Wymieszam to. Ojej, kochanie, coś ci nie wyszło. Dodam mleka. Teraz na pewno niczego nie będzie widać. Patrzcie i uczcie się. Tak gotują prawdziwi szefowie kuchni. Precz z patelnią, będziemy potrzebować tostera. Pokroję cebulę i czosnek. Potem awokado. Wymieszam to wszystko razem. Świetnie. Teraz będę używać blendera. Wyszła wspaniała mieszanka. Muszę tylko posmarować nią tosty. Właśnie tak. A teraz czas na jajka. Jedno w zupełności wystarczy. Rozbijam je do miski i wstawiam miskę na patelnię z wrzącą wodą. Patrzcie, jakie cudowne jajko zrobiłam. Pozostaje tylko to ładnie podać. To niesamowite. I ostatnie dekoracje. Proszę bardzo, idealnie. Wow, wyszło naprawdę fajnie. Ja też muszę ozdobić moje danie. Ketchup i musztarda wystarczą. Kochanie, jesteś pewna? Gotowe. Zobaczmy, co my tu mamy. To nie wygląda dobrze. Wow, serduszko. Babciu, te jajka na pewno są twoje. Nie potrzebuję widelca. Chcę to jeść rękami. Pyszne. A to co? Wygląda ciekawie. A jak smakuje? Dosyć dziwnie. Zdecydowanie babcia wygrywa. O, jestem taka szczęśliwa. Co robimy tym razem? Pizzę!
Pizzę? To skomplikowane. Jak się ją w ogóle robi? Wydaje mi się, że trzeba zagnieść ciasto. O, to działa. Albo nie do końca. Fu! Dlaczego jest takie lepkie? Mam pomysł. Weź moje ciasto, kochanie. Dziękuję, babciu. Ale co z tobą? Oj, rzeczywiście, nie szkodzi. Zrobię nowe ciasto. Wystarczy, że wymieszam kilka składników. A ciasto wyleję na gorącą patelnię. Wyjdzie z tego świetny spód do pizzy. Następnie naleję keczupu i dodam zdrowych warzyw. I trochę sera. No, pozostało tylko czekać. Kto robi taką pizzę? Do spodu potrzebna jest specjalna mąka kukurydziana. Wiedzą o tym tylko tacy profesjonaliści jak ja. Zagniatamy ciasto. Teraz musimy uformować spód. Aby to zrobić, ciasto musi troszeczkę polatać. Właśnie w ten sposób. Wow, ja też chcę tak zrobić. No dalej, leć. Ups, spadło. Teraz wszystko jest brudne. Jak to naprawić? Wiem, mały kamuflaż nie zaszkodzi. Okej. Trochę keczupu, oliwki, papryka i kiełbasa. Można też to zwinąć. I nieco spłaszczyć. To okropne! Żałuję, że to widziałam. Nie potrzebujemy warzyw. Passata pomidorowa, pepperoni i ser. Nic więcej. A teraz włożę pizzę do mikrofalówki. Niech się upiecze. To będzie niewiarygodnie pyszne. Mikrofalówka? Nie, toster mi wystarczy. Muszę to tylko do niego wepchać. No nie wyszło tak, jak się spodziewałam. A mnie wyszło świetnie. Nie mogło być inaczej. Oto moja pizza. A oto moja. No i moje arcydzieło. No to spróbujmy. Chyba ktoś chciał mnie otruć. To straszne. A to wygląda nieźle. Spróbuję. Smakuje mi. Wow, ta pizza jest idealna. I do tego najsmaczniejsza. No kto inny mógł wygrać, jeśli nie ja? Co tym razem? Chcę naleśniki.
Jestem mistrzem naleśników. Łatwizna, podkręcę ogień. Świetnie, teraz powoli wleję ciasto. Bardzo ważne jest, aby przewrócić naleśnik w odpowiednim czasie. Nie rozumiem, po co robić mnóstwo małych naleśników? Można zrobić jeden duży. Poza tym zwykły naleśnik jest nudny. A z żelkami to będzie odlot.
Hmm.
Oj, żelki się rozpuściły. Kto by pomyślał? Dobra, zrobię jeszcze jednego naleśnika. Tym razem z M&M'sami. I jeszcze jednego z kolorową posypką. A ja do naleśników dodam syrop klonowy. Nieźle im idzie. Dobra, nie mogę pozostać w tyle. Jeśli dodam do ciasta nutellę, to zrobi się czekoladowe. Najważniejsze, żeby dobrze wymieszać. A do środka włożę kawałek czekolady. Wspaniale. Owoców użyję do dekoracji naleśników. A wierzch poleję syropem truskawkowym. Wygląda wspaniale. Idealnie. Gotowe! Piekłam z miłością. Najlepsze naleśniki na świecie. Moje spodobają ci się najbardziej. No, za chwilę się przekonamy.
Hmm.
Fuj, to jest niejadalne. A naleśniki babci? Pyszne. A co zrobiła szefowa kuchni? Świetne. No ale wygrywa babcia. Hurra! A my? Mała dziewczynka zażyczyła sobie świeżych pankejków. Cóż, są łatwe do zrobienia. Babcia i szefowa kuchni zakręciły ciasto tak szybko, że nikt nawet nie zauważył. I już smażą pankejki. A siostra postanowiła uraczyć małą czymś oryginalnym. Spójrzcie na te kolorowe ciasto. Pankejki będą wielokolorowe. Powstanie prawdziwa tęcza. Będzie bardzo smacznie i pięknie. Na wierzchu doda pysznej pianki i kolorową posypkę. Tęczowa góra pankejków gotowa. Babcia robi tradycyjne placki z masłem i miodem. Prosty, ale sprawdzony przepis od babci nie pozostawi nikogo obojętnym.
Hmm.
Szefowa kuchni ma swój własny przepis na placuszki.
Robi jajko w koszulce. Następnie wkłada między warstwy pankejków plastry szynki. Powstała piękna wieżyczka. Udekorować można zieleniną, a z wierzchu gotowej wieżyczki będzie pięknie spływać żółtko jajka w koszulce. Ładnie, smacznie i bardzo zdrowo. Doskonałe połączenie korzyści zdrowotnych i witamin. A do tego pięknie podane. No to czas docenić wysiłki uczestników wyzwania. Czyje placuszki najbardziej jej posmakują? Degustacja rozpoczęła się od babcinych pankejków. Są oczywiście najwyższej klasy. Tęczowe naleśniki są następne w kolejce. Pyszne, zwłaszcza w połączeniu z kremem marshmallow. Naleśniki szefowej kuchni wyglądają zachęcająco. Ale smakują obrzydliwie. Wycieka z nich surowe żółtko, fu! Dziewczynka nie doceniła tej ekstrawagancji. Zwycięzcą tej rundy zostają tęczowe pankejki jej starszej siostry. A my kontynuujemy nasz challenge kulinarny. Kolejna prośba dziecka to rogalik. Francuzi uwielbiają jeść croissany z kawą na śniadanie. O, babciu, czy ty jesteś z Francji? Już je zrobiła, a raczej kupiła gotowe ciasto. A teraz wkłada rogaliki do nagrzanego piekarnika. Jakie pyszności wymyśliła siostra? Też wkłada rogaliki do piekarnika, ale tylko spójrzcie, ile słodkich akcentów będzie miała jej wersja.
No.
Szefowa kuchni jest przeciwna gotowemu ciastu ze sklepu. Wie przecież, że najlepsze dania to te zrobione własnymi rękami. Z miłością. I tak na marginesie, nasza szefowa kuchni pracowała w najlepszych restauracjach w Paryżu i zna najstarszy przepis na croissany. Z tego przepisu robiono croissany samemu Ludwikowi, królowi Francji, a raczej wszystkim Ludwikom, którzy kiedykolwiek byli królami Francji. Na dziewczynkę czeka więc prawdziwie królewski deser. Jej siostra i babcia przyglądają się w zdumieniu poczynaniom szefowej kuchni. No to jest jakaś rewelacja! Jak ona sprytnie zagniotła to ciasto, ułożyła je warstwowo i skręciła rogaliki. Co za kunszt! Tylko spójrzcie! Czas wstawić rogaliki do piekarnika. Będą się piekły na pergaminie, a nie na oleju, więc rogalik będzie zdrowszy. Wow, no niewiarygodne rzemiosło! Siostrzyczko, jaka będzie twoja odpowiedź na rogala królewskiego? Nutella to świetny wybór. Ważne, żeby nie zjeść wszystkiego samemu, tylko zachować trochę dla rogalików. Babcine rogaliki są już gotowe. Pozostaje tylko ostrożnie wyjąć je z piekarnika, żeby się nie poparzyć. I dodać nadzienie.
Ola Boga, co tam się dzieje? Siostrę tak poniosło, że jej rogaliki się spaliły. Czekoladowy krem z orzechami laskowymi jest naprawdę pyszny. Ale jak teraz podać takie węgle? Pachną spalenizną. Wszystko przepadło. Tylko spójrzcie na rogale szefowej kuchni. Niesamowity rozmiar, rumiane, a kształt jest po prostu idealny. Zgrabne cięcie i szefowa kuchni napełnia je własnoręcznie zrobionym kremem. Na koniec dodaje kilka truskawek. Wierzch przyprusza cukrem pudrem. Ach, dlaczego nie jesteśmy we Francji? Nadszedł czas na degustację. Babcine rogaliki smakują wyśmienicie, choć nie wyglądają zbyt ładnie. Wow, a to jest po prostu arcydzieło! Bez wątpienia pierwsze miejsce zajmują rogaliki z królewskiego przepisu. Mała nawet zapomniała o trzeciej wersji rogalików. I no dobro jej to wyszło. A my kontynuujemy challenge. Co nas czeka dalej? Dziewczynka chce tym razem zjeść ogromny, soczysty stek. Nie ma problemu. Trzeba dobrze rozgrzać patelnię i nalać oleju. Ale nie za dużo. I oczywiście trzeba się postarać, aby olej trafił na patelnię, a nie dookoła niej.
What?
Ach, ona w ogóle nie umie gotować. Szefowa kuchni zaraz pokaże ci, jak to się robi. Wrzucamy na patelnię kawałek mięsa i smażymy. Tylko traf tam, gdzie trzeba. Siostra jest zaskakująco roztargniona, jeśli chodzi o mięso. Teraz podrzucamy stek, aby odwrócić go na drugą stronę.
It's my turn.
Ale ma zostać na patelni, nie na podłodze. Babcia będzie musiała to później posprzątać. Siostrzyczko, nie zapomnij usunąć włosów i brudu z mięsa przed dalszym smażeniem. O, stek już jest gotowy. I nawet nie spaliła. Czas spędzony z szefową kuchni nie poszedł na marne. Jednak czegoś brakuje. Oczywiście trzeba dodać keczupu Heinz, który świetnie komponuje się ze stekami. Będzie jeszcze pyszniej. Nic podobnego, twierdzi babcia. Mięso trzeba po prostu posolić. Przecież jest już wystarczająco smaczne i mięciutkie. Jeszcze tylko gałązka rozmarynu na wierzch. A szefowa kuchni zna sekret słynnego złotego steku Nusreta Gökçe. Rozsmakował się w nim nawet sam Conor McGregor. A teraz nasza malutka będzie mogła go też zjeść. Wow, prawdziwy złoty stek jak z restauracji w Dubaju. Ojej, co za podanie! Już chcę widzieć minę naszej małej, gdy będzie próbować tego dania.
Amazing, quite amazing.
Nadszedł czas na degustację potraw. Mięso oblane keczupem? No nie!
A soczysty stek babci wygląda niesamowicie. Prosty, bez zbędnych ceregieli i wyśmienity. Wow, a co to jest? To złoty stek. Jaki piękny, ale czy dobrze smakuje? Nic szczególnego. To dziwne. Stek babci zajmuje pierwsze miejsce bez wątpienia. Prostota przede wszystkim. Tu się to sprawdziło.
What?
Tym razem nasze bohaterki czeka ambitne zadanie. Mała chce zjeść sushi.
Okay.
Danie pracochłonne i trudne do przygotowania. Szefowa kuchni nie wydaje się przerażona. Kupiła specjalny ryż do sushi i zaraz go ugotuje. To proste.
No.
A siostra nie będzie potrzebowała ani garnka, ani ryżu, ani nawet nori. Zrobi sushi ze słodko-kwaśnych żelków Haribo. Będzie w nie zawijać słodkie misie.
Oh, yes.
Właśnie w ten sposób. Użyję też żelkowych oczu. Ale najpierw nastraszę nimi babcię. Fajnie i kolorowo.
Oh.
A zamiast wasabi poleję danie sosem czekoladowym. Wow, tęczowe słodkie sushi. Niesamowite. Ciekawe, co by powiedzieli na to samuraje. Tak czy inaczej jest pięknie. Może nie wiedzieliście, ale szefowa kuchni pracowała kiedyś na dworze królewskim dynastii Meiji w Japonii. O wschodzie słońca udawała się do kuchni w pobliżu rezydencji szogunów. Wyjmowała matę i arkusze nori. Rozkładała na nich ryż namoczony w świętych wodach ze źródeł w pobliżu góry Fuji. Przynosiła awokado z ogrodu cesarza, a rybacy dostarczali jej najświeższe ryby z pobliskich wód. Szefowa kuchni skręcała Filadelfię, układała na talerzach i podawała na śniadanie. Cesarz dynastii Meiji zjadał je, a potem wyruszał, by dokonywać wielkich rzeczy. To przepis, który szefowa kuchni przywiozła ze sobą, by poczęstować swoją małą królewnę cesarskimi sushi Filadelfia. Babcia nie bardzo radzi sobie w temacie sushi, ale wymyśliła coś ciekawego. Całe nadzienie można włożyć do ogórka. Wtedy na pewno się nie rozwali. Na wierzchu ryba i kroimy na małe kawałki. Voila! Ogórkowe sushi gotowe. No to próbujemy, czyje sushi będzie ci najbardziej smakować. Ogórkowe sushi wyglądają dziwnie. Nawet nie chcę ich jeść.
What? Pew!
A sushi szefowej kuchni są przepyszne, jak w najlepszych restauracjach. Dziewczynka właśnie na to miała ochotę.
Oh, yes.
Ojej, jakie śmieszne oko!
Wow!
A jakie słodkie! Małej bardzo się podoba. Z wyraźną przewagą tę rundę wygrywa siostra. Brawo! Podobało Ci się to wyzwanie? Zapraszamy do subskrybowania kanału RaPaPa. Czekają na Was kolejne ciekawe zadania, niezwykłe przepisy i pyszne dania. No to do zobaczenia! Bohaterowie RaPaPa czekają!